Narodami zgromadzonymi w innym kraju, tak jak to na przykład miało miejsce w byłej Jugosławii, prawda? Tam nie wystąpiło królestwo przeciwko królestwu, ale jeden naród przeciwko drugiemu. Rozpadł się w międzyczasie Związek Radziecki i tak dalej. Chcę na to zwrócić uwagę, bo ten szczegół, będziemy do tego jeszcze za chwileczkę wracać, jest dość ważny. Pan Jezus mówi, że najpierw muszą się wydarzyć wojny, potem muszą się wydarzyć rewolucje, potem głód, epidemia, aż w końcu trzęsienie ziemi. I chciałem się dzisiaj z wami króciutko właśnie nad tym zastanowić, jak to jest, że my bardzo często obserwując otaczającą nas rzeczywistość, nie dostrzegamy w gruncie rzeczy tego, co już się wydarzyło. Tak jak to było za czasów Noego, kiedy jedli, pili, żenili się i zupełnie nie dostrzegli tego, co się wokół toczy, aż do dnia, jak to też jest w Ewangelii wspomniane, aż do dnia, kiedy zamknęły się drzwi arki. I warto się zatrzymać nad tym, co się wokół nas dzieje, żeby pewnych rzeczy nie przeoczyć. Kiedy słyszymy o wojnie, to myślę, że tak bardzo, bo to pierwsza z tych rzeczy, o której Pan Jezus wspomina, tak bardzo do tego przywykliśmy, przywykliśmy do historii, my zostaliśmy wszyscy wychowani na czterech pancernych i nieraz aż przykro, ile tych filmów w telewizji było. Dla nas jest to jakby rzecz bardzo powszechna, ale musimy zdać sobie sprawę z tego, że w świetle Biblii to, co nasze pokolenie czy pokolenie naszych ojców przeżyło, to może być rzecz bardzo wyjątkowa, bo zwróćcie uwagę, że W dwudziestym wieku była pierwsza i druga wojna światowa. Podczas pierwszej wojny zginęło siedemnaście milionów ludzi, a podczas drugiej do siedemdziesięciu milionów. To była pierwsza wojna w dziejach ludzkości na taką skalę, która objęła wszystkie kontynenty, która rzeczywiście nazywa się wojną światową. I jeśli Pan Jezus miał na myśli coś bardzo wyjątkowego, mówiąc o tym, że będą wojny i że będą wieści wojenne, coś bardzo wyjątkowego, to nic innego nie mógł mieć na myśli, tylko właśnie te dwie totalne światowe wojny, które już się odbyły, które już miały miejsce. I myślę, że powinniśmy zdać sobie z tego sprawę, że ten pierwszy punkt w historii ludzkości, te, to proroctwo, które mówi, jak to Marek w Ewangelii trzynaście osiem mówi, gdy usłyszycie o wojnach, kiedy dotrą do was wieści wojenne, nie bójcie się, to musi się stać, ale to jeszcze nie koniec. Więc powinniśmy sobie zdać sprawę z tego, że ten etap prawdopodobnie mamy już za sobą. Naród przeciwko narodowi i królestwo przeciwko królestwu. Kiedy się zastanowimy nad rewolucjami, Łukasz ujmuje to tak. Łukasza dwadzieścia jeden dziewięć. Usłyszycie też o wojnach i przewrotach. Tych przewrotów było mnóstwo. Ja za, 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 zapisywałem sobie na początku, kiedy przygotowałem to kazanie, ileż to miało miejsce przewrotów i rewolucji, i począwszy od rewolucji filipińskiej w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym szóstym, w każdym razie w ostatnim okresie, irańskiej, rosyjskiej, tureckiej, meksykańskiej, chińskiej, arabskiej, październikowej rewolucji, aż w końcu rewolucji węgierskiej, aż doszedł, było ich zdaje się do dwa tysiące dwudziestego roku trzysta trzydzieści pięć, a już stosunkowo niedawno byliśmy świadkami rozpadnięcia się Związku Radzieckiego, byłej Jugosławii, czy tej sytuacji, która się dzieje na Ukrainie. Więc myślę, że taki, taka, tak, taka zmasowana polityczna działalność na tym polu nigdy się do tej pory na taką skalę w dziejach ludzkości nie wydarzyła i powinniśmy sobie zdawać sprawę z tego, że nie jest to nic innego jak tylko proroctwo biblijne, które o tych przewrotach, rewolucjach mówi. Przewrotach, jak to przynajmniej w tym tłumaczeniu, które ja używam, mówi, mówi Łukasz. Co do głodu, bo to trzeci punkt, o którym mówi to proroctwo, to myślę, że też troszkę do tego przywykliśmy, a jako chrześcijanie powinniśmy być bardziej wyczuleni. Codziennie słyszymy w wiadomościach na temat głodujących ludzi i no tak staramy się jakby zapomnieć o tym, że jedno dziecko, a wszyscy, nie, większość z nas ma świadomość, że co osiem sekund umiera z głodu jedno dziecko, dziewięćdziesiąt tysięcy dzieci dziennie.
To są ogromne liczby. Myślę, że w skali globalnej, w historii ludzkości jest to no, coś niesamowitego, coś niewyobrażalnego. I nawet kiedy ja sobie uzmysłowię, że tak podchodzimy do tego naprawdę z dość dużym chłodem, <clears throat> jednocześnie często wyrzucając jedzenie, którego jako społeczeństwo globalnie za dużo kupujemy, to jest to bardzo przykre, ale pomijając ten aspekt, na taką skalę nigdy nie było głodu. Głoduje podobno około miliarda ludzi na świecie. Myślę, że jeśli Pan Jezus wspominał o głodzie, to większego niż w tej chwili nigdy nie było i myślę, że jesteśmy właśnie w okresie historii, który doskonale pasuje do tego biblijnego opisu. Nie chcę was straszyć, to nie jest mój cel. Ja po prostu uważam, że powinniśmy z pełną, zdać sobie w pełni sprawę z tego, że, że nie są to tylko y, jakieś opowieści science fiction, to o czym coraz częściej słyszymy, tylko jak najbardziej żyjemy w czasach ostatecznych. Trudno powiedzieć, ile to jeszcze potrwa, ale znam bardzo poważnych, mądrych i oddanych Bogu ludzi, którzy nie wątpią, że jesteśmy pokoleniem, który być może już nie przeżyje śmierci w pełnym tego słowa znaczeniu. Ponieważ jest taki moment opisany w Biblii historii, kiedy Kościół ma być pochwycony. Za chwilę o tym y, wspominam. Co do epidemii, to chyba nie muszę mówić, nie muszę wspominać historii chorób takich jak, jak odra, gruźlica, czy trzecia pandemia dżumy, która zabrała kilkanaście milionów ludzi, cholery i tak dalej. Nie tak dawno, bo w latach dwudziestych pojawiła się grypa hiszpańska. Ona zrobiła naprawdę ogromne spustoszenie. My tego nie pamiętamy. Ludzie, którzy się zajmują epidemiami, owszem, stąd taka panika, taki strach wśród, myślę, elit, bo oni sobie w pełni zdają sprawę z tego, co może taka choroba oznaczać. Pojawiła się w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku i na początku wyglądała dość niewinnie. Zignorowano ją, bo ludzie zaczęli zdrowieć. Pojawiła się na wiosnę, potem wróciła, wróciła jesienią i zginęło, umarło około stu milionów ludzi. Historycy nazywają tą chorobę wręcz apokalipsą. Stąd myślę, w kręgach rządzących pojawia się dzisiaj taki dla nas często niezrozumiały strach czy sceptycyzm, aby do czegoś podobnego nie dopuścić. Tych epidemii było w dziejach w dwudziestym wieku naprawdę bardzo dużo i myślę, że nikogo z nas nie dziwi, jeśli gdzieś pojawi się jakiś nowy wirus czy bakterie. Przeciwnie, większość z nas zdaje sobie sprawę z tego, że no tak my ze sobą rozmawiamy, no Spodziewaliśmy się po prostu, prawda? Możemy się burzyć, może nam się nie podobać, możemy się bać, możemy pewnych rzeczy nie traktować poważnie, ale myślę, że nikogo to nie dziwi. Zwłaszcza, że jest o tym napisane w Biblii. Miało tak być i mamy się tego nie bać. Musi to przyjść. Co do trzęsień ziemi, myślę, że też nie muszę wam już na ten temat mówić, przedstawiać historii trzęsień ziemi. Było ich bardzo, bardzo, bardzo dużo. Na, te, te zjawiska się nawarstwiają, nakładają, jest, są coraz bardziej niebezpieczne. Nie będę wam wyczytywał ofiar trzęsień ziemi w ostatnich dosłownie dwudziestu, piętnastu, dwudziestu latach. Ale na jedną rzecz chcę zwrócić uwagę, to jako ciekawostkę pozwolę sobie powiedzieć. Zwróciłem uwagę na taki szczegół w Ewangelii Łukasza dwadzieścia jeden, dwadzieścia pięć. Ten fragment, podobnie jak cały szereg innych fragmentów mówiących o czasach ostatecznych i tych wszystkich zjawiskach, tam jest jedno takie zdanie. Łukasza dwadzieścia jeden, dwadzieścia pięć. I będą znaki na słońcu, na księżycu i gwiazdach, na ziemi rozpacz narodów bezradnych wobec ryku morza i szalejących fal. To jest takie zdanie, ryk morza i szalejących fal. Podczas tych opisów bardzo powszechnych w Ewangelii, opisów, gdzie mówi się głównie o trzęsieniach ziemi, a tutaj dodatkowo wobec ryku morza i szalejących fal. To przypomina tsunami, pomyślałem sobie, zwłaszcza, że mówi o okresie, kiedy mają być trzęsienia ziemi. Rzeczywiście, w dwa tysiące czwartym roku, znowu wydaje się, że to raptem było no dosłownie kilka miesięcy temu, było największe tsunami w historiach, w historii ludzkości. Tam pojawiły się wtedy potężne trzęsienie ziemi o sile ponad dziewięć stopni w skali Richtera i zginęło dwieście dwadzieścia sześć tysięcy ludzi. To jest kataklizm. To są rzeczy, no, zwróćcie uwagę, naprawdę potężne wydarzenia, a my obserwując to w telewizji bardzo często myślimy, no tak, no wydarzyło się coś takiego rzeczywiście, zupełnie nie wiążąc tego z tym, że na, tej, na tym zegarze biblijnym jest to kolejny punkt, który, który zbliża nas do dnia, w którym przyjdzie Pan Jezus, bo do tego dążymy. Zupełnie jakby tej historii biblijnej nie przekładamy na historie, które śledzimy bezpośrednio codziennie w telewizji. My wszyscy jesteśmy świadkami toczącej się historii, tej chyba najbardziej burzliwej, najciekawszej, najbardziej niepokojącej jednocześnie.
Przemiany, które w dwudziestym wieku się odbyły, no nie da się ich porównać z żadnym etapem historii. I my jesteśmy tym pokoleniem, który może to obserwować, ma przywilej w tym uczestniczyć i ważne jest, żebyśmy nałożyli to na ten biblijny szablon i nagle okaże się, że to wszystko się bardzo, bardzo pokrywa. Że przez pryzmat Biblii, kiedy oglądamy tą historię, to mamy do czynienia z tymi wszystkimi rzeczami, o których ona mówi, one się na naszych oczach dzieją. Dobra nowina o Królestwie, pisze Mateusz dwadzieścia cztery, dobra nowina o Królestwie zostana, zostanie rozgłoszona po całym zamieszkałym świecie na świadectwo wszystkim narodom. Myślę, że nikt nie ma wątpliwości, że żyjemy w takim okresie, kiedy dobra nowina zostanie rozgłoszona po całym zamieszkałym świecie na świadectwo wszystkim narodom. Mateusz dwadzieścia cztery, czternaście. Pisze narodom, nie jest napisane ludziom, ale narodom. Gdyby ktoś miał wątpliwości, gdzieś tam ktoś jest, kto jeszcze na pewno nie usłyszał, więc jeszcze mamy dużo czasu. To jest tutaj napisane nie ludziom, ale narodom, wszystkim narodom. Potem ma nastąpić taki okres, który <clears throat> nazywany jest wielkim uciskiem i myślę, że większość z nas wie, o co chodzi. Zaczną was wtedy dręczać, zabijać, wszystkie narody was znienawidzą ze względu na moje imię. Żeby nie było wątpliwości, nie chodzi tu o Żydów, jak niektórzy twierdzą. Ze względu na moje imię, mówi Pan Jezus, będą was dręczyć, więc chrześcijan. Wielu się przez to zrazi, będą na siebie nawzajem donosić. Jesteśmy w stanie sobie wyobrazić taką polityczną sytuację, prawda? Zwłaszcza my Polacy, którzy w jakimś mniejszym czy większym stopniu mieli do czynienia z komunizmem. <clears throat> Jest to okres, którego chyba wszyscy się boimy. Okres nazwany Wielkim Uciskiem. Część chrześcijan wierzy w to, że Pan Jezus pochwyci Kościół przed tym okresem. Część twierdzi, że w trakcie, a część, że po. Tutaj zdania są podzielone i nie chcę żadnego z tych punktów kluczowo się trzymać. Mam oczywiście swój pogląd. Uważam, że w Biblii jest tyle ostrzeżeń, które mówią o tym, jak rozpoznać te czasy, jak rozpoznać tego człowieka, który przejmie władzę na końcu, antychrysta i tak dalej, aby się nie pomylić. Pan Jezus mówi o prorokach, którzy przyjdą w ostatnich czasach i będą starali się nauczyć czegoś innego, że tyle jest ostrzeżeń, że dowodzi do tego, że my będziemy świadkami tego okresu.
Mateusz pisze o tym czasie. Nastanie bowiem wtedy tak wielki ucisk, jakiego nie było od początku świata aż dotąd i już nie będzie. Gdyby ten czas nie został skrócony, nikt by nie ocalał. Zostanie jednak skrócony ze względu na wybranych. To ma być ten moment, w którym mamy zostać zabrani, pochwyceni, jak to się mówi yy, powszechnie. Choć w Biblii występuje słowo po porwanie. Pan Jezus bardzo ostrzega, abyśmy nie dali się zwieść. Powstaną wówczas fałszywi prorocy, jak mówi Ewangelia, będą oni czynić wielkie znaki i cuda, aby o ile można zwieść również wybranych. Ten człowiek, który przyjdzie, będzie miał, mówiąc krótko, taką moc, będzie miał wśród swojej świty ludzi, którzy będą potrafili robić bardzo <clears throat> nadprzyrodzone, dziwne rzeczy. A zaraz po ucisku tych dni słońce ulegnie zaćmieniu i księżyc straci swój blask. Wtedy na niebie ukaże się znak Syna Człowieczego, a ludzie wszystkich plemion ziemi będą się bić w piersi, zobaczą bowiem Syna przychodzącego na obłokach. I tu jest taki fragment, który znowu mówi o tym, jak się odbędzie pochwycenie. To jest ten moment taki najbardziej radosny. I kiedy my modlimy się, przyjdź Panie Jezu, czy śpiewamy pieśni, to w gruncie rzeczy, w gruncie rzeczy, bez względu na to, czy wierzymy w to, że pochwycenie nastąpi przed tym uciskiem, czy po, w gruncie rzeczy chodzi nam właśnie o ten moment, ponieważ kiedy Pan Jezus przyjdzie na ziemię, to tak naprawdę my w tym momencie, najpóźniej w tym momencie, mamy zabrani zostać do Niego. Pośle swoich aniołów z potężną trąbą, aby zgromadzili Jego wybranych z czterech stron świata, od jednego krańca aż po drugi. W Koryntian piętnaście Paweł pisze o tym fakcie coś takiego. Oto oznajmiam wam tajemnicę. Posłuchajcie uważnie, bo to jest bardzo ważny moment, który mówi o tym tajemniczym akcie pochwycenia. Nie wszyscy zaśniemy, ale wszyscy zostaniemy przemienieni. W jednej chwili, w okamgnieniu. Na dźwięk trąby ostatecznej. Trąba zabrzmi i umarli powstaną jako niezniszczalni. O tym mówiliśmy już wielokrotnie. Ciała uwielbione, które miał Pan Jezus, otrzymamy również my. Powstaną jako niezniszczalni. Ci, którzy umarli, a my zostaniemy przemienieni. To bowiem, co zniszczalne, musi przyoblec niezniszczalność. Ten fragment mówi bardzo wyraźnie, że w momencie, kiedy Pan Jezus przyjdzie na ziemię, zostaniemy przemienieni. Będzie więc jedno pokolenie, bez względu na to, czy to pokolenie nasze, czy naszych dzieci, które tak naprawdę nie zazna śmierci w tym tradycyjnym tego słowa znaczeniu. Ci, którzy doczekają się przyjścia Pana Jezusa, będą przemienieni.
Tego dnia natomiast ani tej godziny nie zna nikt, ani aniołowie w niebie, ani Syn, tylko Ojciec. W czasach poprzedzających przyjście Słowa Człowieczego będzie wtedy, jak żył Noe. Tak pisze Mateusz dwadzieścia cztery. Ostrzega przed tym, aby nie zapatrzyć się w życie, tak jak to było za czasów Noego, bo można bardzo łatwo stracić z tego fokusa to, co tak naprawdę jest najważniejsze. Paweł w liście do Tesaloniczan dwa, jeden do czterech pisze coś takiego. Jeśli chodzi o przyjście naszego Pana Jezusa Chrystusa i nasze spotkanie z Nim, to prosimy was, bracia, nie dajcie się wprowadzić w błąd, nie bójcie się ani żadnego ducha, ani słowa, ani listu rzekomo przez nas napisanego, że niby już nastał dzień Pana. Pamiętajcie o tym, że wielu przyjdzie w czasach ostatecznych proroków, będzie bardzo wiele różnych dziwnych nauk, niektóre już były, które mówiły o tym, że Pan Jezus już przyszedł, że, nas, że czasy ostateczne praktycznie już dobiegają końca. Ym, Opierajmy się tylko i wyłącznie na Ewangelii. Ona sama przed tym ostrzega, że będzie bardzo wielu ludzi, którzy będą starali się nas zwieść i że mamy być czujni. Czuwajcie za tym, ponieważ nie wiecie, którego dnia wasz Pan przyjdzie. Wielokrotnie zachęca, zachęca Biblia. Pan Jezus modlił się któregoś dnia, jak to opisuje Jan siedemnaście, czternaście do piętnaście, modlił się w taki sposób. Ja im powierzyłem Twoje słowo, a świat ich znienawidził, gdyż podobnie jak ja nie należą do świata. Nie proszę, abyś ich zabrał ze świata, ale abyś ich ustrzegł od złego. Nie należą do świata, jak ja nie należę do świata. Wstawiam się nie tylko za nimi, ale także za tymi, którzy dzięki ich słowu będą wierzyć we mnie. To jakby o nas. Pan Jezus już wtedy dwa tysiące lat temu modlił się w naszej intencji do swojego Ojca i mówi coś takiego: nie proszę, abyś ich zabrał ze świata, ale abyś ich ustrzegł od złego. Paweł w liście do Tesaloniczan pięć, Na temat czasów ostatecznych pisze takie zdanie. A o czasach i porach, bracia, nie ma potrzeby wam mówić. Sami bowiem dokładnie wiecie, że dzień Pana przyjdzie jak złodziej w nocy. Gdy będą mówić pokój i bezpieczeństwo, wtedy niczym bóle na rodzącą kobietę przyjdzie na nich nagła zguba i nie umkną. Wy zaś, bracia, nie jesteście w ciemności, aby ten dzień miał was zaskoczyć jak złodziej. I to jest zachęta do nas. Z tego zdania wynika, że my, chrześcijanie, powinniśmy być zawsze czujni, zawsze mieć pełną świadomość tego, że w tych czasach właśnie żyjemy. Świadomość tego, że historyczne zjawiska, które mają wokół nas miejsce, jest to coś, co miało być, coś, co Pan Jezus przepowiedział, coś, czego nie mamy się bać. Czy jak nawet Ewangelia mówi, kiedy będziemy widzieli ten czas, to mamy podnieść nasze głowy do góry, tak nas ewangelista zachęca, bo nadchodzi nasze odkupienie. Wy zaś, bracia, nie jesteście w ciemności, aby ten dzień miał was zaskoczyć jak złodziej. Jest ta przypowieść o pannach, na pewno większość z nas ją zna, prawda? Tam jest historia tych kobiet, które no wierzyły, ale pięć z nich tak troszkę przysnęło i okazało się, że się jakby nie załapały. Czuwajcie zatem, ponieważ nie wiecie, którego dnia wasz Pan przyjdzie. Dlatego bądźcie gotowi, gdyż Syn Człowieczy przyjdzie o godzinie, której się nie domyślacie. I tu jest ta przypowieść o pannach. Wtedy podobne będzie Królestwo Niebios do dziesięciu dziewic, które wzięły swoje lampy i przyszły na spotkanie oblubieńca. Pięć z nich było bezmyślnych, pięć przezornych. Nie wiem, czy te proporcje są przypadkowe, czy nie. Natomiast myślę, że wszyscy zdajemy sobie sprawę z tego, że w tak zwanym chrześcijaństwie, czy jak niektórzy mówią, chrześcijaństwie nominalnym, nie wszyscy tak naprawdę aktywnie i duchowo są do końca w pełni zaangażowani. I taka postawa nie wystarczy w dniu, kiedy przyjdzie Pan Jezus i jak jest napisane, jeśli dwóch będzie na polu, to jeden zostanie zabrany, a drugi zostanie. Tak dosłownie jest napisane. Tak jest opisany ten moment pochwycenia. Apokalipsa jeden siedem opisuje powrót Pana Jezusa w taki sposób. Oto nadchodzi wśród obłoków, ujrzy go każde oko, również ci, którzy go przebodli.
Przyjdzie taki dzień, kiedy Pan Jezus wróci, kiedy Pan Jezus wróci już wtedy ze swoim Kościołem, bo ten Kościół ma być wcześniej yy, pochwycony. I myślę, że wszyscy każdego dnia, we wszystkich naszych modlitwach powinniśmy skupić się na tym, aby należeć do grona tych, którzy zostaną pochwyceni. Na pewno wielokrotnie widzieliście takie filmy, w którym samolot leci i część ludzi znika, a część zostaje pochwycona i tak dalej. Ja wam osobiście nie mogę obiecać, że to się odbędzie tak bezboleśnie, jak według tych, którzy, yy, yy, którzy twierdzą, że Kościół zostanie pochwycony przed uciskiem. Ja osobiście jestem zdania, że ewangeliści bardzo, bardzo dużo pracy włożyli w to, aby nas ostrzec przed okresem ucisku, który nadejdzie przed Antychrystem, który ma dojść do władzy. Myślę, że zbyt wiele aktywności i energii włożyli w opisy tych wszystkich rzeczy, które się mają wydarzyć, aby nagle się okazało, że Kościół zostanie zabrany i nie będzie miał na to żadnego wpływu, nie będzie odgrywał w tym okresie żadnej roli, choćby wstawienniczej. Ja tej opinii nie, <clears throat> nie, nie mogę potwierdzić. Natomiast chcę was wszystkich, nas wszystkich zachęcić do tego, abyśmy codziennie mieli świadomość tego, że ten dzień naprawdę może nadejść w każdej chwili, że sytuacja, która wokół nas się dzieje, którą, wiadomości, które oglądamy w telewizji, tam się naprawdę dzieją niesamowite rzeczy, tam się dzieje to, o czym mówi Biblia, o czym mówią proroctwa, one się na naszych oczach spełniają, a my bardzo często przechodzimy do tego, do porządku dziennego, jakby lekceważąc to wszystko i zupełnie nie odnosząc tych zjawisk, które oglądamy, nie odnosząc do prawdy zawartej w Ewangelii, we fragmentach Ewangelii, które tak naprawdę niektóre z nich znamy na pamięć. Tak jak też daty historyczne znamy na pamięć. Datę drugiej wojny światowej, datę, datę rewolucji, datę wielkiego tsunami i tak dalej, i tak dalej. Ale nie nakładamy na siebie tych dwóch faktów i myślę, że powinniśmy w swoim życiu duchowym większą uwagę zwrócić również na to, prosić Boga, żeby Bóg nam dawał w tym większe jeszcze objawienie, bo jestem przekonany, że jeśli będziemy mieli świadomość tego, gdzie jesteśmy w historii, co nas czeka, to na pewno zmobilizuje nas to też do tego, aby nasze życie duchowe było bardziej aktywne. Pamiętajmy, że czekamy na naszego Pana, który przyjdzie po nas tutaj na ziemię, weźmie nas, dlatego że Obiecał nas, nam trwały, silny, emocjonalny związek. Oczekuje od nas, że będziemy w ten związek zaangażowani, że będziemy na niego czekali. W końcu to nie puste słowa, którymi się modlimy i śpiewamy przyjdź Panie Jezu, że będziemy na Niego czekali, stęsknieni, tak jak te panny, tak jak ta panna z pieśni nad pieśniami, która czeka i tęskni, bez względu na to, czy to będą dla nas bolesne chwile, czy nie. Pamiętajmy o tym w modlitwie, abyśmy zawsze byli gotowi, bo nigdy nie wiemy, jakie to będzie dla nas wielkie wyzwanie i miejmy pełną świadomość tego, czego tak naprawdę chcemy i czego powinniśmy oczekiwać, kiedy modlimy się o to, aby Pan Jezus przyszedł na ziemię i aby zapanowało na ziemi Jego tysiącletnie królestwo, tak jak to mówi Biblia. Abyśmy zawsze mieli pełną tego świadomość, abyśmy tego pragnęli, abyśmy się tego nie bali, ale przede wszystkim, tak jak Biblia zachęca, abyśmy zawsze byli na ten dzień przygotowani, bo to się może naprawdę wydarzyć w każdej chwili. Ja w to głęboko wierzę, że to się naprawdę może wydarzyć. To już nie jest historia, to już nie są przepowiednie, to już naprawdę każdego dnia może być zupełnie realna rzeczywistość. Amen. Zapraszam naszą grupę do uwielbienia.